Miłośnicy pączków już czekają w blokach startowych, a piekarnie rozpoczynają nocny maraton pieczenia, aby rano wszystko było gotowe.
Nasze smaki na tłusty czwartek będzie róża, malina, truskawka, adwokat, Nutella Raffaello, owoce lasu. To są takie smaki naszych stałych klientów, co najbardziej schodzą.
Tłusty czwartek nie jest wynalazkiem naszych czasów. W Polsce ta tradycja pojawiła się kilkaset lat temu.
Tradycja jedzenia pączków przyszła być może do nas z Wiednia, a być może był to dawny przysmak turecki, ale tak naprawdę faktem jest gdzieś na przełomie XVII-XVIII wieku te pączki rzeczywiście już tutaj w kuchni polskiej świetnie się poczuły i zakrólowały.
O smaku pączka przesądza między innymi nadzienie. Może być na przykład owocowe, kokosowe, czekoladowe czy budyniowe. Dawniej pączki były nadziewane między innymi słoniną, a obchody tłustego czwartku zmieniały się na przestrzeni wieków.
Chodziło o to, żeby w ten ostatni czwartek karnawału po prostu słuto się najeść, biesiadować, bawić się, pić alkohol, przede wszystkim właśnie jeść tłusto. Jak tutaj mówią nam różne podania, przede wszystkim te wiejskie pączki były zupełnie inne. One były twarde, jak nawet rozpisują się znawcy, że można było spokojnie komuś zrobić krzywdę, uderzając go takim pączkiem.
Jedno jest pewne, w tłusty czwartek pączki smakują lepiej niż przez pozostałe dni w roku.
Wkładamy serce w to, żeby każdy dzisiaj narobił tyle pączków, żeby dla nikogo nie zabrakło. Całą noc będziemy produkować. Szacuję tak do około 10 tysięcy sztuk.
Dziś w nocy piekarze nie będą słodko spać, abyśmy jutro mogli słodko zjeść. W końcu takie pączkowe szaleństwo zdarza się tylko raz w roku. Łukasz Śliwa, Echo24.